W poniedziałek dwudziestego dziewiątego września w Słubicach odbyło się uroczyste otwarcie nowej wieży widokowej, która stanęła na wzgórzu za ośrodkiem sportu i rekreacji. Na wydarzeniu pojawili się przedstawiciele władz Słubic, Frankfurtu nad Odrą oraz wicewojewoda lubuski. Symboliczne przecięcie wstęgi otworzyło nową atrakcję turystyczną regionu.
Dokończone, bo, bo trzeba. To przejmuje się jakiś bagaż, rozpoczęte działania i, i po prostu trzeba to zrealizować. Takie, ta, no, trzeba się wziąć do roboty i, i skończyć. Rzeczywiście rodziło się w bólach, ale to, to jest na przestrzeni kilkunastu, kilku ostatnich lat. Ja miałam tę przyjemność tych kilkunastu ostatnich miesięcy, kiedy naprawdę pracowaliśmy na żyletkę z czasem, kiedy próbowaliśmy dogonić ten czas, znaleźć rozwiązania bardzo trudnych sytuacji, ale udało się. Ale to też, ja muszę powiedzieć, że to jest zasługą wielu osób, bo i pan wojewoda, bezpośredni kontakt i z panem marszałkiem, bezpośredni kontakt z panem starostą, z panią starostą, z panem powiatowym inspektorem nadzoru budowlanego. Gdyby się to nie udało, gdyby nie ci ludzie, gdyby nie to, że rozmawialiśmy na, w każdym etapie, w każdym, do, do, dotyczące każdego obszaru, to byśmy się tutaj dzisiaj nie spotkali, a jednak udało się. Ja się bardzo cieszę, że te osoby dzisiaj tutaj są z nami. Zobaczmy, jak wygląda ta panorama. Jest pięknie zielono dookoła. Widzimy Słubice, widzimy Frankfurt, widzimy cały region. Ale oczywiście, że tak, bo cały teren Sosiru leży mi bardzo głęboko w sercu i bardzo bym chciała, żebyśmy wszystkie te aktywności, które są dookoła, łączyli w jedno, żeby były ścieżki rowerowe, żeby były szlaki turystyczne, żebyśmy mogli tu się zatrzymać, tam się zatrzymać, żeby cały ten, cały ten obszar służył nam, mieszkańcom dwumiasta, żeby to było miejsce do sportu, rekreacji, do spotkań rodzinnych, przyjacielskich, żebyśmy tutaj spędzali swój wolny czas.
Przede wszystkim zacząłbym od tego, że patrząc na to, jak się rozwija dwumiasto, tak, bo już my tak naprawdę możemy mówić w kontekście dwumiasta, Frankfurt, i Słubice coraz wyraźniej współpracują i można powiedzieć, że serca obu miast zaczynają bić równym rytmem. Więc dwumiasto moim zdaniem takich obiektów czy miejsc, którymi warto się pochwalić, umieścić na widokówkach ma więcej, ale niewątpliwie ta wieża, która dzisiaj została już oficjalnie udostępniona, oficjalnie ją otwarto, może być takim jednym z głównych punktów. No tak swoją drogą to jest w ogóle ciekawa symbolika, bo dotychczas budowa wież na pograniczu kojarzyła się raczej z brakiem zaufania i brakiem współpracy niż współpracą. A tu się okazuje, że powstał obiekt, który jest dowodem na to, że można współpracować, można sobie ufać i można iść rzeczywiście w jednym kierunku. Myślę, że ta wieża może być takim punktem do wystartowania w kierunku budowy zupełnie innego wizerunku turystycznego też Słubic i może być takim elementem, od którego zwiedzanie dwumiasta się będzie zaczynać. Więc w tym kontekście sądzę, że to jest bardzo dobry krok, bo to może być atrakcja turystyczna. No wystarczy wejść i rozejrzeć się dookoła, ile tych miejsc wokół ciekawych widać i sądzę, że z tej wieży może wystartować za jakiś czas taki szlak turystyczny, który będzie wizytówką nie tylko Słubic, ale właśnie Frankfurtu. A ja tak swoją drogą już nawet wystartowałem w konkursie na nazwę, bo pozwoliłem sobie w wystąpieniu tutaj otwierającym zasugerować, że może dobrym kierunkiem byłoby zorganizowanie takiego właśnie konkursu wśród mieszkańców dwumiasta, aby to oni wybrali nazwę, bo myślę, że ta nazwa, która funkcjonowała w ramach projektu, czyli Wieża Kleista, jest takim nawiązaniem historycznym do obiektu, który zdaje się kilkaset metrów stąd się znajdował, ale ta wieża zasługuje na własną historię, bo to jest pisanie zupełnie nowej historii. I ja już zgłosiłem nazwę, żeby tą wieżę nazwać właśnie Wieżą Dwumiasta, które o ile formalnie no, nie, nie ma jeszcze takiej, takiej klamry prawnej, ale z tego co widzę, z tego co obserwuję, to to dwumiasto w sercach mieszkańców w zasadzie zaczyna już w pełni funkcjonować.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj możemy, stoimy i jest, były zaproszeni, byli, było bardzo wiele osób, którzy przez właściwie prawie dwadzieścia pięć lat od pierwszego pomysłu dzisiaj do tego momentu współpracowali. To jest, myślę, to jest dobry przykład, że tak jak pani burmistrz mówiła, że razem Przez wiele, wiele lat z determinacją można osiągnąć niesamowite rzeczy. Jakby ktoś dwadzieścia pięć lat temu powiedział, że potrzebujecie dwadzieścia pięć lat i że będzie tyle trudności, to chyba wielu osób by wtedy powiedziało, okej, to damy sobie spokój z tym. I taka rzeczywistość, jak się robi wielkie, ambitne projekty, po prostu tak jest. I trzeba zostać przy tym i mieć pewną klarowną wizję. I ta wizja była i tak jak mówiono dzisiaj, to jest wielka, to jest, to jest znak też, symbol na to, który pokazuje, że jako dwumiasto stać nas na wiele.
Wydaje mi się, że to będzie symbol, szczególnie dla turystów. Będzie to miejsce, które będzie przyciągało turystów. Tutaj bardzo ważna będzie akcja i kampania marketingowa za pomocą ulotek, za pomocą takiej propagandy ustnej wśród znajomych, ale wydaje mi się, że będzie to naprawdę miejsce, które będzie często odwiedzane przez licznych gości. Wydaje mi się, że takie wyczekane dziecko, które rzeczywiście wspólnymi wysiłkami i poprzednich burmistrzów, i pani burmistrz udało się zrealizować do końca i to jest najważniejsze. Chyba nie ma co patrzeć na te trudności w przeszłości, tylko patrzymy w przyszłość, cieszymy się, że wieża stoi, że jest dzisiaj otwarta i że można już ją odwiedzać. Wydaje mi się, że rzeczywiście z tego powodu było wiele nieporozumień, że to jest gdzieś tam samodzielny, inwestycyjny projekt tylko miasta Słubice, a to wcale nie była prawda, ponieważ był to wspólny europejski projekt i wydaje mi się, że to już jest taka klamra bardzo wysoka, która zapina ten cały projekt i nadaje mu zupełnie nowe znaczenie.
Goście i mieszkańcy jako pierwsi weszli na taras widokowy, skąd rozciąga się panorama miasta i okolic.
To jest świetny symbol, to jest um, ja, wieża morska może być, nie, no nie wieża morska, ale to jest następna e, turystyczną atrakcja tutaj e, Frankfurt, Słubice, Słubice, Frankfurt. I cieszę się bardzo, to mamy to, bo e, ja liczę na więcej turystów na naszą dwumiasta i to jest następny krok. Musimy łączyć atrakcje turystyczne od, od obu miasto razem i pokazać, jak piękny jest naszą dwumiasta. I to jest naprawdę następny krok. Ja jeszcze nie byłem na górze, ale ja już cieszę się na ten widok.
Najważniejsze, że jest ona już postawiona i teraz musimy zrobić wszystko jako gmina, aby zadbać o ten teren i zrobić go turystycznie atrakcyjnym. Jeżeli to się będzie promować, jeżeli będziemy o to dbać, stanie się to symbolem naszego miasta, a także współpracy polsko-niemieckiej. Uważam, że teraz należałoby się skupić, aby to miejsce stało się bardzo rozpoznawalne nie tylko w Słubicach i okolicach, ale także w dalszej części naszego kraju, a także po stronie niemieckiej.
Uroczystości towarzyszył muzyczny set kolektywu West Noise, a także symboliczne posadzenie drzewa pamięci Jurga Gleisensteina.
Bardzo dobrze pamiętam Jörga Gleisensteina. Był przez wiele lat współprzewodniczącym Słubicko-Frankfurckiej Wspólnej Komisji Rad Miejskich. Była to postać, która jako pierwsza wypowiadała się w języku polskim. Bardzo dobrze mówił w języku, w języku polskim. Miał świetną współpracę merytoryczną z panem Juliuszem Żwirkiem, ówczesnym przewodniczącym. I mieliśmy bardzo dobrą, efektywną współpracę również dzięki temu spośród merytorycznych pracowników. Pamiętam, że wspierał bardzo często nasze słubickie ówczesne projekty i był też tą osobą, która bardzo silnie pracowała nad wspólną marką Słubice Frankfurt, ale też wspierała bardzo silnie słubicko-frankfurcki plan działania. To dzięki niemu i wielu radnym z Frankfurtu, ale właściwie z takim naciskiem na tą, na tą postać um, udało nam się wiele projektów zrealizować, wiele rzeczy zrobić. Niestety nie ma go wśród nas i myślę, że to wspaniała inicjatywa, że ta pamiątka, to drzewo tutaj zafunkcjonowało.
Po części oficjalnej odbył się piknik dla mieszkańców i turystów z muzyką, animacjami dla dzieci i strefą gastronomiczną.
Jak się pani podoba ta wieża i czy będzie pani ją odwiedzać, może znajomych zapraszać?
Y, No fajnie, że też jest y, właśnie cień drzew, można przyjść na spacer, przejść się, wejść na wieżę. Y, Bardzo ładna, bardzo fajna, wysoka. Y, No i wydaje mi się, że na pewno będziemy korzystać.
Uważałem, że to, to będzie niewypał, ale jak patrzę, widoki są cudowne, ładne, więc na pewno sobie czasem w ramach relaksu przyjdę, wpadnę, e, zaproszę jeszcze ludzi, znajo- e, jakichś znajomych, co wpadną do Słubic. Także na pewno to będzie takie miejsce dobre do spotkań, mimo, mimo początkowych sporych wątpliwości.
Na pewno będę tu przychodzić, bo to jest takie super wydarzenie, super przeżycie, bo można zobaczyć całe Słubice, Niemcy z góry, tak z lotu jakby ptaka. I to jest naprawdę super i będę tu przychodzić na pewno. Chodzimy z babcią tutaj na spacery i wiedziałam ogólnie, że będzie ta wieża. Widziałam, jak się buduje, widziałam te wszystkie koparki i tak, będziemy tu przychodzić.
Na pewno będę przychodzić, bo fajne widoki są. Mieszkam we Frankfurcie i takich widoków to na pewno nie zobaczę, ale Na pewno z rodziną jeszcze się tu wybiorę. Chciałam dla mamy nagrać, ale internetu nie mam. Ale na pewno będę przychodzić. Bardzo fajne miejsce. Można zobaczyć wiele miast, można wszystko zobaczyć, e, całe Słubice z widoku i na serio bardzo piękne miejsce.
Mi się naprawdę bardzo podoba. Bardzo długo z rodzicami w ogóle czekałam na otwarcie tej wieży. I na pewno będziemy tu przychodzić i mama też powiedziała, że przyjdziemy tu jak najszybciej i bardzo mi się tu podoba.
Wieża dostępna jest bezpłatnie od wtorku do niedzieli w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. W poniedziałki pozostaje zamknięta. Nowa inwestycja to zaproszenie, by spojrzeć na Słubice z zupełnie nowej perspektywy. Wieża widokowa w Słubicach po zmroku nabiera zupełnie nowego oblicza. Dzięki kolorowemu podświetleniu wygląda jak świetlny drogowskaz, który dodaje miastu wyjątkowego uroku. Z daleka przyciąga wzrok niczym świetlny symbol Słubic, łącząc w sobie elegancję i atmosferę radości. Jakby wieża chciała opowiadać swoją historię w języku światła.